Witam serdecznie, jak co czwartek Lidlowe degustacje. Dzisiaj piwa z oferty od 18 marca 2021, czyli od dzisiaj. Zakupiłem je wczoraj wieczorem, czyli w środę 17 marca. No i dzisiaj z rana spieszę do Was z recenzją. Wybrałem dwa piwa, a mianowicie jedno piwo z browaru Wrężel, czyli Marzanna, Oatmeal Saison. No i oczywiście wybrałem piwo, którego nie piłem, a którego chciałem spróbować, czyli Pijże z Nepomucena. Nie miałem okazji tego piwa pić, także chętnie go spróbuję. No i tak wygląda też etykietka Marzanny, bo nie pokazałem. Także myślę, że zaczniemy od browaru Wrężel. W tym tygodniu tak w ogóle oferta Lidla obrodziła w krafty. Był jeszcze bodajże Pollock z Nepomucena, z tego co pamiętam, czyli bodajże Imperial Pastry Sour IPA. Były oczywiście też zestawy z Nepomucena puszeczek 0,33. Dwa razy po 3 piwa, także można było sobie taki zestaw prezentowy kupić. Natomiast o ofercie Lidla z tego tygodnia to tyle. Przechodzimy już do piw. Najważniejsze, jak te piwa smakują. Co my tutaj mamy w składzie? Najpierw może skład. Woda, słody jęczmienne, pilzneński, wiedeński, karmelowy, słody pszeniczne, pszeniczny jasny, przyprawy, rumianek pospolity, kardamon malbarski, chmiele i oczywiście drożdże, piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane. No i parametry: ekstrakt 13,1, alkohol 5,5 i data ważności 2 marca 2022. Także nie przedłużam, otwieram piwo, no i sprawdzamy, jak ten saison. Syknęło, kapsel biały golas, odkładam, no i przelewam piwo do szkła. Barwa, no takie jaśniejsze złoto bym powiedział, bardziej jaśniejsze niż ciemniejsze, piwo przymglone, ale dość klarowne. Piana niska, głównie drobno i grubo pęcherzykowa, biała, także wąchamy. No, sporo przyprawowości w zapachu tutaj jest. Rzeczywiście gdzieś ten rumianek jest wyczuwalny, troszeczkę tego kardamonu. Pszenica, fenole obecne. Muszę powiedzieć, że na początku jak niuchnąłem, to ten bukiet zapachowy skojarzył mi się z taką lekką kiszonką, ale to raczej było mylne wrażenie, bo już tutaj teraz aż takiego wrażenia nie mam. Także głównie tutaj w zapachu przyprawy rumianek, kardamon, troszeczkę takiej przyprawowości, może takiej minimalnej pieprzności. No i kwaskowatość od pszenicy. Także wasze zdrowie, topimy tę marzannę.
No powiem Wam, przyprawowość jest tutaj w tym piwie fest. Taka pieprzność, bym powiedział, która zostaje tutaj w aftertaste'cie. Może taka minimalnie cierpkawa goryczka, ale nie jest ona nieprzyjemna, zbyt długo nie zalega. Chociaż pozostawia takie dziwne może wrażenie na języku minimalne. Przyprawowo fenole obecne, rumianek jest tutaj na pierwszym planie, kardamon także wyczuwalny. Bardzo fajna jest ta pieprzność, która jest w aftertaste'cie, alko niewyczuwalne, chociaż troszeczkę w przełyk grzeje, ale myślę, że to jest tutaj od tej pieprzności, że tak powiem. Sporo słodowości, także piwo przyjemne, pijalne, orzeźwiające. No muszę powiedzieć, że całkiem niezły ten saison, aczkolwiek jakiejś tutaj owsianości czy jakichś płatków owsianych tutaj nie wyczuwam w tym piwie zupełnie. Także nawet zapomniałem, że jest to oatmeal saison. Myślałem, że jest to po prostu zwykły saison, także jeżeli chodzi o takiego zwykłego saison, to jest myślę, że jak najbardziej ok. Myślę, że można brać bez większych obaw. Natomiast jeżeli chodzi o tą owsianość, to tutaj jakoś nie za bardzo ją czuję, przynajmniej ja. Także generalnie piwo myślę, że przyzwoite, po prostu przyzwoite. Przechodzimy teraz do Pijże, czyli DDH APA. To jest przecież kraft roku 2019, a ja tego piwa jeszcze jak dotąd nie piłem, także jestem bardzo ciekaw. Ekstrakt 13, alkohol 4,4, tak wygląda puszka. Data ważności, już Wam mówię, gdzie ona tutaj jest napisana. Powiem Wam, że nie mogę znaleźć daty ważności. A jest, znalazłem. 19 lutego 2022. No i składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel, odmiany amerykańskie, drożdże górnej fermentacji. Także otwieram i mówię, sprawdzam. Syknęło porządnie, ale nic tutaj się zupełnie nie stało, nie wydarzyło, piwo się nie podniosło, także jak najbardziej spoko. Przelewam do szkła, no i sprawdzamy. No, barwa takie bardzo, bardzo jasne złoto, piwo mętne. Piana mało obfita, chociaż już powoli gdzieś może aspirująca do takiej średnio niskiej. Oczywiście głównie drobno i średnio pęcherzykowa, biała, także wąchamy.
Nafta, cytrusy, wyraźny grejpfrut tutaj wyczuwalny, poza tym słodkie tropiki w tle. Trochę białych owoców jest tutaj też wyczuwalnych. Może taka minimalna kwiatowość w tle, ale tego nie jestem pewien akurat, bo jest tutaj tak przykryta przez te aromaty, że nie wiem, czy może mi się to wydaje, czy może ta lekka kwiatowość tu jest, ale takie mam wrażenie, że jest obecna. No cóż, także zapach przyjemny, nafta w tym piwie jest mocno wyczuwalna, to lubię. Także wasze zdrowie próbujemy. Goryczka średnio niska. W dalszym ciągu taka fajna naftowość rozchodzi się po języku. Piwo jest gładkie, aksamitne, no bardzo, bardzo fajne w swojej fakturze. Tutaj już trochę mniej cytrusów, powiedziałbym bardziej pomarańcza, mandarynka, słodkie tropiki, troszeczkę takiego mango tutaj wyczuwam. Trochę owoców białych, no i w dalszym ciągu może taka gdzieś w tle minimalna kwiatowość, ale dosłownie minimalna na zasadzie autosugestii. Goryczka, tak jak już mówiłem, taka no średnio niska, nawet niska bym powiedział, już teraz praktycznie jej tutaj nie czuć. Piwo jest generalnie dość słodkie, jest tutaj mało jakiejś takiej wytrawności. Głównie tutaj słodycz dominuje, ale nie jest za słodkie. Nie jest za słodkie, to trzeba powiedzieć. Także nie jest to jakiś taki słodki ulepek, ale tutaj balans przesunięty wyraźnie w stronę słodyczy. Generalnie no spoko piwo moim zdaniem, chociaż teraz już robi się ciutkę pusto, że tak powiem. Fajne owocki, fajna naftowość, ale po chwili robi się tak pusto niestety. Aczkolwiek nie przeszkadza to aż tak bardzo. Także podsumowując, całkiem niezłe piwo moim zdaniem. Czy w tym momencie mogłoby gdzieś konkurować do kraftu roku? No powiem szczerze, że jakoś tego nie widzę. Jest to spoko apka, fajnie rzeczywiście tutaj nachmielona tymi chmielami, soczysta, aksamitna, bardzo fajnie wchodzi, bardzo fajne owoce, nafta. Natomiast no jakoś tak jak dla mnie nie wyróżnia się niczym szczególnym, powiem szczerze, wśród konkurencji. Ale jeżeli chodzi oczywiście o Lidla, to myślę, że jak najbardziej to piwo można zakupić, bo o to przecież w tej recenzji chodzi. Czy kupić, czy nie kupić, no to mówię, że polecam to piwo, także możecie spokojnie brać, jeżeli będzie w Lidlu na półkach u Was.
Natomiast jeżeli chodzi o Marzannę, to tak jak już mówiłem, też jest to piwo moim zdaniem przyzwoite, po prostu przyzwoite, może z laczków nie wyrywa, ale jak najbardziej myślę, że jest ok. Także obydwie degustacje zaliczam dzisiaj do udanych. Jeżeli będziecie pili te piwa, oczywiście komentujcie. Natomiast ja się z Wami żegnam, nie przedłużam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.